Cześć z Centrum Domowych Inspiracji Bosch. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić łososia na parze, ale łososia, który nie jest nudny. Uwaga, będzie w stylu orientalnym. Marynata, którą dzisiaj przygotujemy, jest bardzo, bardzo prosta. Uwaga! Łososia będę marynować w systemie próżniowym Bosch. System próżniowy przyspiesza przenikanie aromatów i smaków. Zobaczcie, jakie to jest proste. Wystarczy łososia przełożyć do pudełka, zalać przygotowaną marynatą, zamknąć pudełko i za pomocą blendera pozbyć się powietrza. Steam Plus zachowuje więcej witamin i wartości odżywczych. Łosoś jest w piekarniku, a ja wykorzystam marynatę z łososia do zrobienia glazury, którą później poleję gotowego łososia. Tak właśnie wygląda upieczony na parze zdrowy łosoś, ale podkręcony orientalnym sosem, taką glazurą orientalną. Uwierzcie mi, że to jest feria smaków. A barwy, jak widzicie, też cudowne.